Hej, cześć, siemanko, z tej strony Kubek i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj, słuchajcie, będziemy sobie kończyć już budowę, Boże, już budowę będziemy kończyć naszego domu, ponieważ w poprzednim odcinku z Minecrafta zbudowaliśmy sobie to wszystko, co tutaj się znajduje, a dzisiaj będziemy sobie kończyć daszek. Tutaj już sobie delikatnie zarysowałem, więc myślę, że możemy już sobie to zacząć od razu dobudowywać. No i co? W ogóle mogę wam dać taką propozycję. Jeżeli pod tym filmem będzie od 5 do tam ilu chcecie łapek w górę, to wtedy pojawi się kolejny odcinek z Minecrafta. No znaczy raczej i tak pewnie by się pojawił, no bo to jest jednak seria, więc no. Ale no. Ja już nie przedłużam i myślę, że dzisiaj byśmy sobie już ten domek udekorowali. Tak, udekorowali. No więc myślę, że będzie całkiem git to wyglądać, wiecie, tutaj jakieś to podoprawiamy może, więc no. I w ogóle dajcie znać, czy chcielibyście jakieś daily na przykład, bo wiem, że teraz jest jakby okres świąteczny, co za niedługo już będą święta, dlatego dajcie znać, czy chcielibyście takie daily świąteczne. Możecie mi napisać na Instagramie, a nie, zapomniałem. No to na razie po prostu nigdzie nie piszcie, bo TikTok, bo YouTube od razu zablokuje mi jakby komentarze. <coughs> Więc no. Dobra. Także zrobiliśmy sobie już ten daszek. Pochodnie mamy już popostawiane. To myślę, że dzisiaj możemy sobie udekorować ten domek i zacząć robić farmę. Żeby mieć, wiecie, taką farmę zwykłą po prostu. Tylko zastanawiam się, jakby tutaj to udekorować, nie? Mamy ten crafting, ale ja już mam crafting. A z czego to się robiło? A, z nici. No widzisz, to nie wiedziałam, że to się z nici robi. Także musimy chwileczkę pomyśleć sobie i zastanowić się, jakie mebelki możemy tutaj zrobić. Ale chyba na razie taki domek zostawimy, nie? Taki chyba jest git na razie, więc na razie nic nie będziemy tutaj sobie zmieniać. Ewentualnie tutaj można coś dodać, ale to już nie dzisiaj. I zacznijmy sobie robić tą farmę. Farmę chciałbym, żeby ona wyglądała mniej więcej tak. Zaraz wam pokażę, tylko musimy sobie... Mam tu crafting postawiony? Nie. To musimy iść do domu. I sobie musimy skraftować, już wam mówię, wiaderko. No bo do każdej farmy, wiecie, jest potrzebne wiaderko. Więc halo, jakieś wiaderko? Dobra, tu sobie zrobiłem wiaderko. Git, mamy wiaderko i zaraz sobie i się okaże, że ja mam wiaderko, nie?
Dobra, nie mam wiaderka. Bierzemy sobie motykę. Motyka, motyka. Też nie mamy motyki. No to sobie będziemy musieli zrobić albo z drewna, albo jakąś taką, wiecie. Więc sobie zróbmy jaką będziemy mogli. Czyli no taką, bo z tego no to chyba się nie da, nie? No tak, z tego się nie da, więc musimy zrobić z drewnianą po prostu. I tak sobie myślę, czy tutaj by nie wyrównać troszeczkę terenu? Nie, żeby tak było tak bardziej równo. Dobra, to sobie powywalajmy. O, no i git. Myślę, że możemy tutaj delikatnie trochę tutaj pourozmaicać, w sensie w taki sposób, że tutaj byśmy zrobili już tą farmę. Byśmy zrobili sobie coś takiego. Z ziemi mam dużo, więc od razu taki klocek zrobimy, stojący. Taki wystający, wiecie, cypelek. Pyk, pyk, pyk. O, już mi się skończyło, no ale mamy jeszcze dwa staki, więc gites. To sobie też zniszczymy. A od tych stron tu będziemy mieli farmę. Zaraz sobie dokończymy. A od tych stron zrobimy sobie jakby płotki. Tu będą płotki szły, tak sobie zrobimy. No i tutaj będą szły płotki po prostu. No i powinno być git chyba. Więc tutaj sobie to zniszczmy. I ewentualnie tutaj można jeszcze tą ścianę zrobić z jakiegoś kobla czy czegoś, ale weźmy sobie te płotki. Oj, źle postawiłem. Opa, robimy tak, tak i tak. No, myślę, że jest git. Tutaj sobie pewnie jeszcze podmienimy na jakiś inny surowiec, na przykład, nie wiem, takie coś. Czekajcie, bo nie mam łopaty. To sobie z tym zniszczymy. O. No i myślę, że tak już to zostawimy, bo wygląda to całkiem ładnie. I ewentualnie tutaj też można by było coś takiego zrobić, tylko schodki też. Schodki, schodki, schodki. Schodki, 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 schodki. Mamy tylko dwa schody. A jest tutaj, no trochę dziwnie by to wyglądało, jakby był jeden taki. Więc po prostu musimy sobie albo zebrać jakieś drewno, chyba że skrzyni mam, no właśnie. O! Ej, ale nie starczy mi na płytkę, nie? A co gdyby tak po prostu to tak załatać i tutaj zrobić tylko? No, brzydziej by wyglądało. Więc po prostu chyba zostawimy tak na razie i będzie sobie tutaj tak wchodzić, tak pyk. I tutaj będzie farma. Więc tą ściankę myślę, że można ją zniszczyć. Jakby tą ściankę zakleimy sobie też czymś, ale to zaraz. No i tutaj zrobimy sobie właśnie tą farmę. Więc zastanawiam się, odkąd zrobić, ale chyba zrobimy takie opaski, chyba tak, nie? Ale najpierw właśnie weźmiemy sobie, mogę zrobić taki ten?
Bo to by chyba fajnie wyglądało. Nie, to są drzwi, czyli nie da się tak zrobić. No okej, no to zaczekajcie chwilę, a ja pozbieram sobie troszeczkę tych drzew, żeby tutaj tak te boki właśnie fajnie obudować. Okej, słuchajcie, już chwila minęła i powiedziałem wam, że widzimy się, że jak zbiorę drewno, ale troszeczkę was, no jakby to powiedzieć, oszukałem, bo jak widzicie, już zrobiłem całą farmę i w ogóle jak się zastanawiacie, jakie to jest drewno i widzieliście tamten biom, to pewnie jest to drewno, a nie, to jest to drewno stamtąd, a to jest akacjowe drewno, nie? Siekierą wystarczy, wiecie, tak okorować i właśnie takie drewno uzyskacie. Szkoda, że tak nie można robić z półblokami, bo też by to pięknie wyglądało. No ale nic, trudno. Więc no, ogólnie to zrobiliśmy sobie farmę, <clears throat> która wygląda, no, z tej strony wygląda dziwnie, ale z tej strony od góry jest całkiem git. Ale słuchajcie, została nam jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, którą jest coś, co muszę dobudować. Mamy tutaj? Nie, nie mamy. Ajajaj. <clears throat> I robimy tak. Wchodzimy tutaj. Właściwie to możemy sobie wejść w te bloki. O. Halo. I spamimy jak najbardziej. Jak najbardziej się da. 55 pół bloków. I obudowujemy sobie górę dachu, żeby był, wiecie, taki wystający, bo ja lubię, jak tak właśnie takie dachy wystają. No, bardzo ładnie to moim zdaniem wygląda. Więc no. Tutaj oczywiście mi się spadło. Okej, dobudowujemy. O, i tutaj już widzę, że się zaczynają delikatniusie problemy. Ale to nie są aż takie duże, ponieważ chyba jak tam to skoczymy tak oto. Ajajaj. Musimy użyć naszej ziemi i musimy się delikatnie podbudować. Żeby zniszczyć sobie... O, dobrze, że się nie zestakowały. Pyk. Bierzemy to. Niszczymy oczywiście tą ziemię. I idziemy sobie tutaj na górę. O, i tutaj dobudowujemy dalej ten nasz daszek. No, chyba git wygląda ten dom, według mnie. Pyk. Uwaga, 3, 2, 1. I uwaga. Odejdźmy sobie trochę dalej. No, wydaje mi się, że jest bardzo dobrze, ale gdybyśmy jeszcze tutaj dodali jakąś ścianę zamiast właśnie dirta, to myślę, że byłoby jeszcze lepiej. No, ale tak jak mówię, to jest na razie tylko taki dom, wiecie, początkowy. Później pewnie będzie się rozwijał, więc wygląda to serio bardzo ładnie. No i co? Myślę, że nie wiem, ile to już trwa, ale chyba bardzo krótko, w sensie ten film.
Dlatego przeniesiemy sobie jeszcze wszystkie rzeczy. Dokładnie. Przeniesiemy sobie wszystkie rzeczy. Czy ja tutaj mam skrzynkę? Nie mam skrzynki. Ujojojojoj. Musimy widocznie, z tego co widzę, to musimy po prostu sobie zniszczyć tą skrzynkę, bo tu też nie mam drewna. Tak. Musimy zniszczyć tą skrzynkę. I co? I gówno, bo nie przemyślałem tego, nie? Dobra, musimy zebrać sobie te drzewa, bo nie przemyślałem tego. <laughs> Musimy zebrać sobie drzewa na właśnie, no wiecie, na skrzynkę. Całe pełne kół mamy. Dobra, wyjmijmy sobie to. Przetwórzmy to i idziemy zrobić jak najszybciej ten, żeby te itemy nam nie zniknęły. Bo nie chciałbym, żeby jakieś emeraldy albo tory nam zniknęły. Bo tory albo emeraldy mogą się jeszcze przydać. Kiedyś. Ale jeszcze nie wiem, ale na wszelki wolę sobie zatrzymać. Dobra, teraz tak. Postawimy sobie tutaj taką skrzynkę. I wkładamy do niej rzeczy. Wkładać, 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 la, pa, pa, pa. Dobra. Idziemy. Już chyba wszystko to się powinno zmieścić. Tak, zmieściło się wszystko bez problemu. I idziemy sobie jeszcze zrobić drugą skrzynkę. Żeby po prostu miała większą, jakby wiecie, pojemność i żeby też było więcej miejsca. Więc pójdźmy sobie. Ej, nie zabraknie mi jednego? W ogóle nie wiem czemu, ale znalazłem, nie musiałem zbierać i bo tutaj była skrzynka, nie? W tym kwadraciku, o, tutaj była skrzynka. Nie wiem, skąd ona się wzięła, ale ok. Wkładamy teraz wszyściutko, co mamy, oprócz oczywiście tego. No można to włożyć. Tutaj mam całą zapełnioną. No i tak, dobra. Wyjdźmy sobie teraz na dwór. Myślę, że ten filmik będzie krótki. Nie wiem, ile on dokładnie trwa. A więc, no co, myślę, że to by było na tyle. W następnym odcinku zrobimy sobie pewnie magazyn podziemny, więc może, ale raczej tak. Więc no co, trzymajcie się, cześć!